Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem.
Moi kochani, dzisiaj pozostaniemy w Polsce, bo choć na całym świecie, jeśli chodzi o szeroko pojętą sferę paranormalną, królują jednak znane przypadki zagraniczne, to my tutaj na swoim terenie też mamy o czym opowiadać. I wydaje mi się, że być może te historie są nawet ciekawsze i bardziej wiarygodne, ponieważ wiadomo, na przykład w Stanach, jeżeli wymyśli się historię o duchu, to można liczyć na zmonetyzowanie pomysłu. Tam media często płacą za wystąpienia, można liczyć na to, że jakiś autor zdecyduje się we współpracy z właścicielami na przykład nawiedzonego domu napisać książkę albo reżyser stworzyć film. To oczywiście ogromne zyski dla osób, które zetknęły się z niesamowitym zjawiskiem. W Polsce oczywiście jest zupełnie inaczej i choć mówi się często, że ludzie wymyślają takie historie dla sławy albo nie zdając sobie sprawy z choroby psychicznej, na którą cierpią, lub też po to, by zdobyć lepszy lokal, bo na przykład gmina przydzieliła im taki, który rodziny nie satysfakcjonuje, to jednak nie wydaje się, by każdy przypadek można było tak prosto wytłumaczyć. Co nie znaczy oczywiście, że w każdą taką historię mamy bezkrytycznie wierzyć, no co to, to nie. Ale poznać pewnie warto. Państwo Matłoszowie w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku uznali, że trafili na wymarzony dom z potencjałem. Sprzedawał go pan Jan. Dom może nie był duży, ale miał spadzisty dach i podwórze, na którym było miejsce na całkiem spore budynki gospodarcze. Pan Tadeusz podszedł do sprawy bardzo praktycznie, stwierdził, że tutaj rodzinie będzie wygodnie, dom był funkcjonalny, podwórko również, czegoż chcieć więcej. W grudniu udało się dobić targu, po świętach zostały już tylko ostatnie formalności, udało się jeszcze załatwić pewne sprawy u notariusza, a szóstego stycznia dawny gospodarz Jan zmarł. Było to bardzo nagłe i niespodziewane, wydawało się, że pewnie również dla niego. Sprzedał dom, wydawało się, że rozpoczyna nowy rozdział życia, z pieniędzmi na koncie, ale nie udało się. Musicie jednak wiedzieć, że nowy gospodarz, nowy właściciel domu, głowa rodziny był człowiekiem niezwykle praktycznym i sceptykiem do szpiku kości. Będzie potem wspominał, że kiedy raz leżał w szpitalu i na sali mężczyźni opowiadali różnego typu historie paranormalne, wręcz go to irytowało. Nie wierzył w ani jedno słowo.
Machał na to ręką, przerywał te opowieści, uważając to za kompletną stratę czasu i stek bzdur. Dopiero potem, po latach, pomyślał sobie, że gdyby wiedział, co go w życiu spotka, słuchałby wtedy uważnie. Może wiedziałby, co robić, doszukałby się w tych opowieściach jakichś wskazówek, rad, ale było za późno. Wszystkich, którzy opowiadali o tego rodzaju zjawiskach, o duchach, zjawach, niewyjaśnionych wydarzeniach, traktował ze zniecierpliwieniem i marzył, by przestali pleść. Zresztą zaraz po wprowadzeniu się do nowego domu, nowego dla rodziny Matłoszów, absolutnie nie myślał o niczym paranormalnym. Wręcz przeciwnie, zajmował się domem, gospodarstwem, szczególnie, że posesja była bardzo przyjemna i niezwykle spokojna. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jak potem będzie wspominać rodzina, zaczęło się tak niewinnie, że nie zdawali sobie nawet sprawy, że w ogóle coś się dzieje. Chodziło o to, że kątem oka widywali jakieś cienie, czasami w tajemniczych okolicznościach znikały lub przesuwały się jakieś przedmioty, ale wiadomo, no zawsze można to przypisać jakiemuś roztargnieniu, temu, że nie pamiętamy, gdzie je położyliśmy, jakimś złudzeniem optycznym. Ale zjawiska się nasilały. Doszło w końcu do tego, że prawie codziennie Matłoszowie widywali cień chodzący po całym domu i gospodarstwie. Towarzyszyły temu dziwne dźwięki. Duchy kojarzą nam się zazwyczaj z ciemnością, mrokiem, czymś eterycznym i nie dającym się do końca określić. Ale nie ten duch. On nie bał się dnia. Wręcz przeciwnie. Uwielbiał harcować, gdy tylko wstało słońce, ale na spędzenie nocy też miał swoje pomysły. Dość upiorne zresztą. Prawdziwe przerażenie zapanowało w rodzinie, gdy synowie państwa Matłoszów opowiedzieli swoim rodzicom, że w nocy coś kładzie ręce na ich szyi i zaciska je. Pan Tadeusz miał ochotę zacząć od sceptycznych uwag i machnąć ręką na te opowieści, tak jak robił to dotąd w życiu. Ale on też czuł, że coś dziwnego dzieje się w tym domu. Synowie zresztą byli wtedy dorośli. Jeżeli mówili, że coś nocami zaciska zimne palce na ich szyjach, to nie zmyślali, nie śnili. To nie były dzieci, które miały barwne koszmary, bo przecież są obdarzone niezwykłą wyobraźnią, która manifestuje się także w snach. Młodzi mężczyźni naprawdę zostali zaatakowani. Pani Halina, ich mama, w końcu przyznała, że ona także to czuła. Zastanawiali się, co się może dziać. No dobrze, duch. Pewnie tak. Tylko czyj? W końcu doszli do wniosku, że jedyną osobą, która mogłaby rościć sobie prawa do tego domu, denerwować się, że zajęła go inna rodzina, mógł być pan Jan, poprzedni właściciel. Ale dlaczego po kilkunastu latach dopiero odczuł, że coś tu jest nie tak i powinien odzyskać dom?
Przecież początkowo był tu święty spokój. Żyli naprawdę szczęśliwie i spokojnie. Co takiego zrobili, że teraz przestawiał im sprzęty, włączał telewizor, pralkę i to nawet wtedy, gdy nie była podłączona do prądu. Rodzina doszła do wniosku, że sposób na to wszystko jest tylko jeden. Trzeba się dużo modlić. Są to kwestie duchowe i tutaj fizycznych rozwiązań pewnie nie ma. Niestety bardzo się pomylili. Odkąd zaczęli się modlić, sprawy tylko się pogorszyły. Cień, który wcześniej widzieli kątem oka, teraz non-stop chodził po domu i po całym gospodarstwie. Dziwne dźwięki tylko się nasiliły. Ale było coś, co zastanawiało całą rodzinę. Ponieważ teraz duch manifestował się prawie bez przerwy, można było bez problemu mu się przyjrzeć. I zauważyli, że może nawet i przypomina człowieka, tylko że bez głowy. Był widoczny i za dnia, i w nocy. Wydawało się, że pan Tadeusz będzie się po prostu bał. I może na początku rzeczywiście tak było, ale w końcu zwyciężyła złość, wściekłość. Dlaczego ta zjawa nie daje im żyć? W gospodarstwie jest tyle roboty. Człowiek na co dzień ma mnóstwo wyzwań. Zamiast zająć się tym, co naprawdę ważne, oni walczą ze zjawą. Kiedyś jak go zobaczyłem, taka mnie złość wzięła, że sięgnąłem do szafy po pistolet, straszak i strzeliłem ślepakami, chyba ze trzy razy. Poszedł sobie, ale szybko mi się zrewanżował. Kiedy poszedłem spać, nagle w środku nocy coś mnie obudziło. Poczułem przy skroni coś zimnego i ciężkiego, jakby mi kto lufę przystawił do skroni. Aż mi włosy dęba stanęły. Zerwałem się z łóżka i nie zmrużyłem już oka tej nocy. Przyznacie, że to też jest bardzo nietypowe, bo wydaje się, że ten duch był niezwykle chyba złośliwy, może dowcipny, nie wiem. Ale ewidentnie była to konkretna reakcja na zachowanie gospodarza, więc trudno powiedzieć, że to całe straszenie było jakieś przypadkowe, chaotyczne, niezorganizowane. Wyglądało to tak, jakby ta zjawa doskonale wiedziała, co robi, miała plan, rozumiała sytuację w domu. Gospodarze byli już tak udręczeni, że zdecydowali, że być może trzeba będzie sprzedać całe gospodarstwo i wtedy o sprawie zrobiło się głośno. Rozniosła się, usłyszeli o niej dziennikarze. I może od razu wam powiem, że jeżeli wpiszecie sobie nazwisko Matłoszów w Google, to znajdziecie mnóstwo artykułów na temat tej sprawy. Między innymi w Ekspresie Bydgoskim, w Onecie, w Super Ekspresie, w Dzienniku Toruńskim, w Gazecie Pomorskiej, w Bydgoszcz Nasze Miasto, w Ekstraświecie i tak dalej, i tak dalej. Ale jest jeszcze ciekawa publikacja Myślę, że tutaj od razu wam wspomnę, bo być może będziecie chcieli zgłębić temat. Mianowicie Wojciech Chudziński i Tadeusz Oszubski napisali o tym przypadku w książce Niewyjaśnione zjawiska w Polsce. Tak czy inaczej, sami widzicie, że sprawa była naprawdę emocjonująca i zainteresowała setki, jeśli nie tysiące ludzi. Do Niewieścina zaczęli zjeżdżać dziennikarze. Oczywiście rozmawiali z mieszkańcami, między innymi z sołtysem. Ten zaś nie krył, że można w ducha wierzyć albo się w ogóle tym nie interesować. Ale na pewno Matłoszowie nie kłamią. Przez kilkanaście lat, kiedy mieszkali w tej wsi, dali się przecież doskonale poznać swoim sąsiadom. Sołtys mówi o nich spokojni, pracowici ludzie. Przez tego ducha mają tylko kłopoty. Za dużo przeżyli, żeby to miało być bujdą. Zresztą, co by im to dało? Zysków żadnych, a jedynie kłopot, dopowiadają mieszkańcy. Pomimo że rodzinie żyło się bardzo ciężko z tym duchem, to wszyscy zauważają, że mimo to na przykład dbają o podwórze, które jest zawsze bardzo czyste, porządne. Solidnie wyglądają także budynki gospodarcze. To nie jest jakaś ruina, której warto się szybko pozbyć, licząc na to, że rozgłos przyspieszy transakcję. Szczególnie, że ten rodzaj rozgłosu to akurat nie musi być najlepsza reklama. Ale mediów nie brakowało i dzięki temu możemy teraz trochę więcej się dowiedzieć o tej sprawie. Jednym z wątków, który budził wielkie emocje, były relacje nowej rodziny z panem Janem, który sprzedał jej dom. Ale Matłoszowie od razu mówią, że tak naprawdę prawie się nie znali, ledwie porozmawiali. Poznali się w zasadzie tylko w kontekście kupna sprzedaży domu i prawie nie rozmawiali o niczym innym. Na pewno atmosfera była zupełnie zwyczajna, można powiedzieć przyjemna, spokojna. Nikt tu się na nikogo nie złościł, nie obrażał, nie było żadnych finansowych na przykład nieporozumień. Ale pan Jan próbował być nawet uprzejmy i kulturalny. Skomplementował panią Halinę, stwierdził, że to fajna babka. Zwykle siedział w fotelu, oglądał telewizję. Jego żona kręciła się po kuchni. Potem dowiedzieli się tylko, że pewnego dnia, gdy weszła do pokoju, w którym przebywał mąż, znalazła go w fotelu już bez życia. Wiedział, że coś złego się dzieje. Wyciągnął tabletki na serce, ale nie zdążył już żadnej zażyć. Wszystko wskazywało na zawał. Żona z synem i córką wyprowadzili się do Bydgoszczy. Kupcy wprowadzili się do nowego dla nich domu. I rzeczywiście wydawałoby się, że nic nie wskazuje na to, aby tym duchem był Jan, szczególnie że nie był religijny. Nawet nie zaglądał do kościoła, co potwierdza proboszcz.
Może pod koniec życia, gdy częściej bywał w szpitalu, to owszem miał przy łóżku różaniec, książeczkę, ale to nie był typowo uduchowiony człowiek. Częściej widywało się go z flintą, po polach chodził, jak zauważa proboszcz. Był myśliwym. Chociaż gdyby się tak zastanowić, to pomimo, że nie był agresywny, wulgarny czy złośliwy, to bywał upierdliwy, jak się dowiedziała Gazeta Pomorska. Czy na tyle, by po kilkunastu latach jako duch chcieć przejąć swój dom? Najbardziej ucierpieli żona pana Tadeusza, pani Halina i najmłodszy syn. Najstarszy w zasadzie miał spokój, a to na niego pan Tadeusz przepisał całe gospodarstwo. Jasnowidz, która przybyła później na teren tej posesji, doszła do wniosku, że duch czuł swego rodzaju respekt przed gospodarzem. Ale pan Tadeusz mówi, że co do jego żony to żadnego respektu nie było. Wsadzał jej od tyłu pod pachy ręce, jakby chciał ją chwycić, wiadomo za co. Nie krył wściekły gospodarz. Upiór elektryzował również mieszkańców tak bardzo, że nie mieli jak się bronić, nawet krzyknąć. Ich ciało ogarniała jakaś słabość. Nie wiedzieli, jak z tym walczyć. Było to bardzo dokuczliwe. Tak jak to, że duch pchał się do małżeńskiego łoża. Czuli, jak stawia ręce i nogi, jak to określali domownicy. Syn widział, jak bukiet kwiatów odpływał z nad stołu, by zupełnie zniknąć. Synowa relacjonowała później, że ten duch w nią jakby wszedł. Doznała silnych drgawek. W końcu znajomi, rodzina, szczególnie ta dalsza, przestali odwiedzać ten dom. Wszyscy się panicznie bali. Nikt by tu nie zanocował. Niestety duch dręczył nie tylko ludzi, ale również zwierzęta, które już zupełnie nie rozumiały, co się dzieje, nie potrafiły się bronić. No i wiadomo było, że nigdy nie przyzwyczają się do zjawiska, którego kompletnie nie pojmują. Męczyły się, relacjonuje pan Tadeusz. Wyły, wrzeszczały, bardzo się bały, kuliły się, starały się jakby wpychać pod ziemię. Pies skomlał, nie miał nawet sił, żeby zawyć. Gospodarz uspokajał zwierzęta. Czasami się udawało. Pan Tadeusz opowiada. Kiedyś byłem pod folią, a za moimi plecami ktoś stukał drewienkiem o drewienko. Trzask i trzask. Wkurzyłem się i powiedziałem, stukaj sobie, głupku jeden. Zamiast broić, złodziei byś mi przeganiał, a ty siedzisz w domu jak dupa. Cóż, niewiele to pomogło, duch się chyba nie obraził na tyle, by odejść, ale udało się rodzinie zobaczyć coś więcej niż tylko samą sylwetkę bez głowy. Widać było zarys spodni. Z początku człowiek był psychicznie wykończony.
Wystarczyło, że gdzieś coś stuknęło, a ja już podskakiwałem. Ale potem nie bałem się. Gdybym się bał, to nie wychodziłbym w nocy obejścia pilnować. Widły brałem, choć wiedziałem, że tym mu krzywdy nie zrobię. Ale z nimi po podwórku chodziłem, bo złodzieje kradli pomidory z folii. Rodzina Matłoszów, jak sama mówi, szukała pomocy wszędzie. Między innymi u księży. Dwa razy mszę świętą w domu odprawili, pomodlili się, poświęcili, ale nie pomogło. Był nawet egzorcysta z kurii, pomodlił się, ale duch chodził po domu jak dawniej. Nawet wydawało się, że jest jeszcze bardziej wściekły. Były momenty, kiedy mieli wątpliwości, czy to aby na pewno siedemdziesięcioletni w chwili śmierci gospodarz ten były, bo w końcu on nigdy nie był w formie, a przynajmniej przez wiele ostatnich lat. Natomiast ten duch potrafił skakać z parapetu na podłogę, wskakiwać i zeskakiwać z taboretu i tak wiele razy. Czyżby dusza przypomniała sobie młode lata? Było to trochę zastanawiające. W końcu ktoś powiedział Matłoszom o pani Grażynie z Łodzi. Usłyszeli, że może im pomóc. Kazała przygotować magnetofon kasetowy, miskę z wodą, oczywiście święconą, a gdy przybyła, usiadła na podłodze, na podłożonej poduszce i oświadczyła, że widzi ducha. Stoi za panią Haliną. I nie tylko on, jest ich więcej. Jak relacjonuje Gazeta Pomorska, kobieta wlała wodę święconą do miski i kazała zapalić kadzidełko. Nie było to takie proste. Duch nie pozwolił. Gasił i zapalniczkę, i zapałki. Ale miała na to sposób. Puściła taśmę z muzyką. A piorun wie, co to była za muzyka, taka płacząco żałobna. I wtedy pozwolił jej zapalić kadzidełko. W myślach z nim rozmawiała. Nie chciał jej się dać, chciał nią rządzić, relacjonował pan Tadeusz. Pani Grażyna nie miała dobrych wieści. Owszem, mogłaby odprawić duszę do czyśćca, ale tylko wtedy, gdyby ta dusza się na to zgodziła. Ale mogły pomóc inne dusze, te, którym zależało na dobrych uczynkach. Stwierdziła, że odprowadziła duszę i zainkasowała czterysta złotych. Na początku rodzina miała pewne wątpliwości, czy to wszystko aby na pewno miało sens i cokolwiek pomoże. Stało się coś bardzo dziwnego. Sukces był wprawdzie połowiczny, ale jednak. Owszem, od czasu do czasu rodzina kątem oka widywała duszę. Właściwie to takie byty, cienie, tak jak na samym, samym początku, zanim jeszcze ten straszliwy upiór zaczął ich dręczyć. Ale z tym bez problemu dało się żyć. Ten koszmarny duch zniknął. Już im nie dokuczał. Nie zaciskał palców na szyi, nie hałasował, nie skakał z parapetów, nie wpychał się małżonkom do łóżka i nie próbował, no, obmacywać w zasadzie chyba tak to można ująć, pani domu.
Owszem, od czasu do czasu słychać czyjeś kroki, jak mówią mieszkańcy domu. Nagle wszystkie psy zaczynają wyć, jakby coś je wystraszyło, więc Matłoszowie wciąż czekają na dzień, kiedy zapanuje całkowity spokój. Ale teraz naprawdę są w stanie funkcjonować prawie normalnie. Tego najbardziej agresywnego, najbardziej wściekłego ducha już nie ma. Teraz już nie myślą o sprzedaży gospodarstwa. Uważają, że dadzą sobie radę. Ku ich kompletnemu zaskoczeniu egzorcystka z Łodzi okazała się dość skuteczna. Jeszcze może na deser wspomnę wam, że pan Tadeusz uważa, że urodził się pod jakąś specyficzną gwiazdą, bo zaraz po ślubie widział coś dziwnego. Kulę wielkości dyni z ogonem. Przyglądał się, którędy gazy odchodzą, bo przecież jakoś musiała latać. Później od innych usłyszał, jak relacjonuje dalej Gazeta Pomorska, że nad Wisłą inni podobne U F O widywali. Ktoś nawet myślał, że to księżyc, ale od północnej strony to mu się w głowie nie mieściło. Albo jak ostatnio był w szpitalu, to też poczuł, że ktoś wstaje z jego łóżka. Siostro, zmarł ktoś w tej sali? Zapytał. A w której nie zmarł? Odpowiedziała. Tutaj nawet możemy sprawdzić tę teorię, że ludzie opowiadają takie historie dla zysku. No może do państwa Matłoszów nie zgłosił się żaden reżyser ani pisarz, ale za to kupiec, który chciał tam urządzić jakąś atrakcję turystyczną. Zdecydowany był zapłacić okrągłą sumkę. Jednak to był już ten etap, kiedy gospodarze nie chcieli się pozbywać swojego domu. Pan Matłosz stwierdził, że cała ta popularność, to zamieszanie, wrzawa w końcu go bardzo zmęczyły. Choć wiele się jeszcze działo w domu i na terenie gospodarstwa, to później mówił wszystkim, że już nie straszy i pozbywał się natrętów. Ale w jedno nie wierzy. Wielu mu mówiło, że bać się trzeba żywych, bo zmarły krzywdy nie zrobi. Dziś uważa zupełnie inaczej. Kiedyś nawet nie sądził, że w ogóle jakiekolwiek dusze chodzą po tym świecie, a co dopiero, że miałyby robić coś złego czy dobrego. Patrzy na to całkiem inaczej. Wspomina tego pacjenta z bydgoskich Bartodziejów, z którym leżał na jednej sali i który opowiadał mu wtedy o podobnym przypadku. Nie chciałem z nim nawet rozmawiać, ale to trzeba przeżyć na własnej skórze. Moi kochani, jestem bardzo ciekawa, jak wy widzicie cały ten przypadek. Trzeba powiedzieć, że niezwykły. To nie był subtelny duch i delikatne zjawiska. W waszych prawdziwych historiach z dreszczykiem w zasadzie nie ma aż tak spektakularnych historii. Owszem, spotykacie duchy, tak to interpretujecie, być może właśnie tak jest. Może jakieś anioły, może diabły, może to sny, ale bardzo rzadko zdarzają się aż takie manifestacje.
Na dodatek tak agresywne. Czy myślicie, że ta rodzina fantazjowała, że ton tym opowieściom nadał pan Tadeusz, który może początkowo był sceptykiem, ale potem stwierdził, że fajnie byłoby pokolorować swoje życie i użył do tego fantazji. Jak sam stwierdził, stał się bardzo popularny. W swoich stronach jest celebrytą, choć w końcu mu się to bardzo znudziło. Jednak czy początkowo ta sława go pociągała? Oczywiście zupełnie teoretycznie jest możliwe może jeszcze prostsze rozwiązanie. Wydaje się, że sporo członków tej rodziny, później już dorosłych, mieszkało w tym domu, czy kręciło się wokół niego. Być może któraś z tych osób stwierdziła, że czas wywalczyć trochę przestrzeni dla siebie. Czy doszła do wniosku, że symulując działanie jakichś złych sił, przesiedli na przykład rodziców i rodzeństwo? A może to niekoniecznie ktoś z domowników. Może zupełnie inna osoba postanowiła zabawić się kosztem tej rodziny, sceptycznego niegdyś pana Tadeusza, i pokazać mu, że nie wszystko wie o tym i o tamtym świecie. Resztę zrobiła wyobraźnia, sny, paraliż senny. Koszmary często towarzyszą napięciu, stresowi, a w snach odbicie znajduje to, co niepokoi nas w dzień. Jeżeli do tego dodamy złudzenia optyczne, nadinterpretację różnego rodzaju dźwięków czy wydarzeń, to mamy solidnie nawiedzony dom. Jak wy to widzicie? A może wszystko to jest prawdą? A jeśli tak, to sądzicie, że egzorcystka z Łodzi naprawdę ma dar i pomogła tej rodzinie? Moi kochani, dajcie znać i piszcie, czy podobają wam się takie historie, bo znalazłam jeszcze trochę opowieści tego typu, w tym z Polski. Buziaki, moi kochani. Pa, pa.